Rol Szwagier się kłania, tym razem już w takiej oficjalnej formie. Dzisiaj wreszcie powracam z vlogiem po bardzo długiej przerwie. No i chciałbym Wam pokazać nowatorską metodę żywienia w naszym gospodarstwie krów, wprowadzoną od tego sezonu. Powodów jest kilka, ale o tym zaraz powiem co nieco więcej. Przy okazji, z racji, że no, dziś mamy Sylwester, ostatni dzień roku, także od razu wszystkim składam życzenia szczęśliwego nowego roku. Oby ten nowy rok był może w końcu nieco lżejszy w tym naszym rolnictwie polskim, bo no jak na razie to jest masakra, jednymi słowy. Co rok to tylko gorzej, miejmy nadzieję, że może chociaż ten dla odmiany będzie nieco, nieco lepszy. A teraz przejdziemy do meritum tego odcinka. No i tak jak właśnie mówiłem, przechodzimy do meritum tego odcinka, czyli do tej nowatorskiej metody żywienia, a jest nią żywienie w metodzie bale grazing, tak? Co po niektórzy z Was pewnie o tym słyszeli. No w tym roku właśnie zaczęliśmy w ten sposób żywić, tak tutaj na tej oto kwaterze. Tak ja wiem, ile tutaj jest, no może około hektara. Cała ta kwatera właśnie będzie żywiona w ten sposób w tym roku. No teraz właśnie, o, jeszcze chciałem jedną rzecz zauważyć, że nagrywam telefonem tym razem, bo nie mogę trochę dojść do ładu ze swoją kamerą, także no, jakość tutaj może być ten obraz też taki trochę się trząść, ale no, na następny ten już postaram się ogarnąć tą kamerę, dawno nieużywana, to i nie może dojść do ładu z nią. Dlaczego właśnie taka metoda? No powiem Wam szczerze, tak jak powiedziałem, powodów jest kilka. Po pierwsze, tutaj u nas, jak już kiedyś na wielu swoich filmach wspominałem, teren jest ogólnie rzecz biorąc bardzo niski, podmokły, na podłożu torfowym i to po prostu powodowało, że zawsze na ten sezon jesienny, już taki zimowy, zamykaliśmy krowy w małym okólniku. No powiedzmy, no nie wiem ile tak obszar, może ze 30-40 arów. Tam były ustawione paśniki, tak krowy dostawały te siano w paśniki. No efekt był z tego taki, że po prostu po pewnym czasie robiły tam takie błoto, że wręcz niekiedy brodziły po wymiona. To jest jedno. Druga sprawa, później już pojawiał się problem z dojechaniem do tych paśników, bo jak wiecie, no mam 60 z turem, ona po prostu się zakopywała i był jeden wielki kłopot, tak trzeba było kombinować, cudować. A w zeszłym roku właśnie trafiłem na artykuł chyba w Top Agrarze wtedy, albo w dodatku takim o bydle mięsnym, o lubuskim Angusowie i tym właśnie gospodarstwie, to tam pewnie na pewno słyszeliście o nim. I tam właśnie oni stosowali taką metodę żywienia bale grazing, z tym, że udostępniali całe baloty, nie? Stawiali całe baloty tak jakby po kwaterze. No ja na początku też próbowałem, ale moje cwane krowy zrobiły numer taki, że po prostu ostatecznie rozwijały tego balota tak samo, ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że dwa razy ten balot wylądował w drutach. I jednak stwierdziłem, że zrobię to za nich, dostają jednego balota dziennie.
Ich jest tutaj 15 sztuk, także akurat to im starcza. Także no nie ma za dużych strat. I dodatkowo jeszcze tak co drugi, trzeci dzień dostają balota słomy, nie? Pszenżytniej do jedzenia. Z tym, że dostają go w paśnik, nie? No słomy tak na razie nie rozścielałem, aczkolwiek no też jeszcze się zastanawiam, czy też nie spróbować takiej opcji, z tym, że no musi to być zrobione ze słomą najlepiej w jakiś bezdeszczowy dzień, bo jak zacznie padać, słoma ciągnie wilgoć, no to zaraz będzie z tego jedna wielka lipa i po prostu strat będzie dużo. Ogólnie rzecz biorąc też za takim rozwijaniem, myślę, przemawia to, że jest mało strat, bo tutaj widzicie już, tutaj już na tym obszarze całym one już przechodziły i naprawdę tych strat jest niewiele. Jak się spojrzy, to tego siana naprawdę zostaje mało. Wiadomo, że no musi być siano najlepiej dobrej jakości, bo w całym tym wszystkim chodzi o to, żeby podsiać trochę te łąki. Tak jak widzicie, no tutaj są nasiona traw, one się osypują. Także no ma to właśnie w pewien sposób naturalnie tą łąkę zrekultywować. To, że trochę widać czarnego, to też jest dobrze, bo krowy po prostu kopytami to wmieszują w tą ziemię i no użyźniają ją w ten sposób, tak? No i tu dochodzimy do kolejnego powodu, dlaczego właśnie ten bale grazing. No nasze pastwiska trochę są zdegradowane, że tak powiem. Tutaj najlepiej będzie widać to na skraju. Tak, stosowaliśmy przeróżne metody, i wapnowanie, i wiadomo, no nawożenie obornikiem, prawda? No naprawdę, naprawdę i podsiew. I mimo wszystko ten efekt no nie do końca był zadowalający, tak? Więc tutaj właśnie taka forma, można powiedzieć, naturalnej rekultywacji właśnie ma też zajść, tak? Że z tego siana będą osypywać się nasiona i one nam będą podsiewać tą łąkę. No plan jest taki, żeby później już całkiem na wiosnę, no bo one tak do wiosny będą tutaj na tej kwaterze ten bale grazing uskuteczniać. Ja tam właśnie się kontaktowałem z tym panem z lubuskiego Angusowa, czyli zrobić taki podsiew z roślin jednorocznych, tak, na przykład z owsa, ze słonecznika, z kukurydzy i po prostu pod włókę ja tutaj chcę to zastosować. Z tym, że jeszcze no mimo wszystko ja chcę do tego dołożyć nasiona trawy, tak, jakoś tak trochę tutaj, szczególnie tam, gdzie właśnie jest dosyć mocno czarno się zrobiło, żeby do tego dorzucić trawy. No i zobaczymy, wiadomo, że w pierwszym roku ten efekt on jeszcze może nie będzie taki super, ale już w kolejnym to powinien być chyba no dosyć dobry, tak? W każdym razie no, strat, tak jak powiedziałem, wbrew pozorom nie ma zbyt wiele, tak? Jak tam co po niektórzy gdzieś tam na różnych forach wypisują, że to jest marnotrawstwo siana i tak dalej, to jest bzdura totalna. Wiadomo, że jak no wiecie, no są różne dni, tak? Jak będzie taki dzień, że rozwinie się tego balota i zacznie lać deszcz, no to wiadomo, że tych strat będzie więcej, tak? Ale jak jest powiedzmy w miarę normalna pogoda, to i to i tych strat wbrew pozorom wcale no nie ma aż tak dużo, jakby to się mogło wydawać, tak? Także no zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie, no mówię, no chcieliśmy coś zmienić, bo po prostu no wkurzało mnie to już właśnie, wiecie, że no co roku właśnie one tonęły w tej brei, tak? Tutaj raz, że to i źle wyglądało, tak? A wiecie, no czasy są jakie są, tak? Dzisiaj ludzie są bardzo przewrażliwieni, tak? W końcu by ktoś zauważył, nie wiem, przyczepił się i już problemy by były gotowe, tak? A po co, tak? Dwa, że no właśnie no obsługa tego, no właśnie nie szło tam później dojechać do tych paśników, tak? Człowiek brodził, prawda, tą 60 też jak wysiadałeś, to było to po kolana, no dramat generalnie, nie? No a tak jak widzicie, jest fajnie, twardo, sucho, tak? Krowy sobie tutaj chodzą ładnie po twardym. Słomę oprócz tego żytnią stosujemy w formie takiego legowiska, jak to nazywam. Kładę ją w jednym miejscu, tam bliżej gospodarstwa. No po to też, żeby jednak obornik jakiś wyprodukowały, no bo wiadomo, że jest tych trochę pól ornych w gospodarstwie też i chodzi o to, żeby tego obornika trochę te krowy jednak też wyprodukowały. Dlatego żytnia słoma jest pożytkowana tam, a właśnie pszenżytnia idzie normalnie w paśnik. No ten paśnik też teraz będę tak przestawiał za każdym razem w inne miejsce, no też właśnie o to chodzi, żeby nie stał on za długo w jednym miejscu i żeby krowy nadmiernie no, nie niszczyły nam tutaj właśnie tego pastwiska. No także no tak to wygląda, nie? Właśnie no mówię, w zeszłym roku ten artykuł wtedy znalazłem o tym bale grazingu i tak mnie to bardzo zaciekawiło, że może to jest właśnie taka metoda dla nas. Jest to pracochłonne na pewno, bo wiecie, wcześniej było tak, że wywiozłem 3 baloty siana i to starczało tak różnie na 2-3 dni, tak? No to wiadomo, że no był spokój, tak? Teraz jednak codziennie tego balota tutaj muszę dowieść, ale no tak jak mówię, uważam, że to jest gra warta świeczki, tak? Dla nich jest lepiej, tak? Może dla mnie jest trochę więcej pracy, ale efekty powinny być z każdej strony, tak? Sami widzicie, krowy się ładnie potem rozchodzą, też się nie bodą zbytnio, tak jak ustawiły się przy paśnikach, gdzie wiadomo, jedna drugą bodzie, a tutaj większość z nich to już są krowy wysokocielne, tak, które pod koniec lutego, może na początku marca już pierwsze sztuki będą się cielić, więc no, to też było istotne właśnie, żeby się tak ładnie rozeszły po tym i każda może w spokoju jeść, a nie gdzieś tam szukać swojej okazji, tak, i szczególnie patrzeć, żeby te starsze krowy jej tam gdzieś nie zatłukły przy tym paśniku, tak. No, także Także tak to wygląda. No siano właśnie, tak jak wspominałem, jest dobrej jakości i to jest ważne, żeby było dobrej jakości. Wiecie, no jakiś tam szuwar podejrzewam, no też może być, bo tą materię tutaj w glebie urozmaici, ale jednak nie będzie właśnie tych nasion z tego kiepskiego siana, nie? A tutaj właśnie jak widzicie, o, to wszędzie są nasiona i one po prostu pod wpływem tego jedzenia ładnie się osypują, tak? Tak jak tutaj zresztą już nawet widać, nie? I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. A one później swoimi racicami to powgniatają i z czasem powinno to zacząć kiełkować, tak? Będą na pewno kolejne filmy już bliżej wiosny, tak jak mówię, na pewno będzie właśnie ten podsiew tych roślin jednorocznych i trawy pod włókę zastosowany. Zobaczę jeszcze, zastanawiam się, czy później tego nie zwałować. No kwestia tego, jak to będzie wyglądać, może się to też przywałuje trochę, zobaczymy. No na pewno tutaj później wypas pastwiskowy się nie zacznie od tej kwatery. Jeżeli to wypali, no to w przyszłym roku będziemy to robić tutaj obok. Tam jest już kolejna część pastwiska, tam później za tym pasem zadrzewień jest kolejne, także no jest gdzie to robić, tak? Kwestia tylko taka, żeby to się sprawdziło, tak? Jeżeli się sprawdzi, no to będziemy to po prostu stosować, tak? No i mam nadzieję, że właśnie to będzie takim lekarstwem na te nasze problemy dotychczasowe, tak? Które zawsze gdzieś tam w tym okresie zimowym mieliśmy, tak? Bo nawet teraz, wiecie, no jest problem nawet o kukurydzę dowieść, czy jak, no bo to nawet jak się traktorem jeździ w jednym miejscu, to błoto ciągle powstaje, a wody jest bardzo dużo. No. Jak widać, rowy wszędzie pełne wody. No mamy wyjątkowo jak na razie wilgotną jesień i zimę, no bo to już styczeń praktycznie. No ilość opadów jest naprawdę rekordowa. Ogólnie rzecz biorąc, ten rok zapisze się tutaj u nas na północy województwa lubuskiego jako rok generalnie bardzo wilgotny, bo suma opadów z całego roku wyniesie niemal 750 litrów, tak? Z tym, że no, trzeba wziąć pod uwagę, że jednak mniej więcej od połowy maja do połowy lipca spadło tylko 10 litrów, czyli w tym kulminacyjnym momencie, w tym okresie, gdzie tych opadów najbardziej było potrzeba, to ich wtedy najbardziej zabrakło, tak? No i niestety, i mieliśmy w sumie do czynienia z suszą, a przy takiej skali opadów, tak? No ale no tutaj trzeba jednak to podkreślić, że te opady się rozłożyły na wczesną wiosnę i no i właśnie na jesień, na zimę, tak? Na początek zimy, gdzie tych opadów było bardzo dużo. No tutaj jak widzicie rowy pełne wody, teraz powoli ta woda z nich schodzi, bo no aż za dużo jest jej tam, bo no jest bardzo wilgotno w tym roku, przez cały rok tak naprawdę, ale czy jesień, czy właśnie początek tej zimy, no to są mega wilgotne, tak? To już od kilku lat tak naprawdę chyba nie było tak wilgotnego okresu Także no nie jest lekko, tak? Z tym, że u nas właśnie na tym nadnoteckim terenie zawsze był problem, tak? Przecież tu potrafiły być takie lata, że tak jak tutaj, o gdzie w tej chwili nawet krowy chodzą, to tu nawet woda stała, bo tutaj obok zaraz tam w oddali jest droga, wał i tam płynie kanał taki dosyć szeroki, który później wpada niedaleko tutaj do Warty, także zawsze jak na Warcie woda wysoka, no to i tutaj automatycznie ta woda rośnie, tak? Więc różnie to bywało, naprawdę bardzo różnie. No, trzeba by się cieszyć z tej wilgoci, no teraz ona jest akurat trochę mniej potrzebna. Tak? Na głównym rowie zamkniemy tamę i żeby już nam tą wodę zatrzymywało, tak? Żeby nam też ta woda wszystka nie uciekła. No, tak to wygląda z oddali. No to taki krótki, szybki vlog na początek, no zobaczymy. Nie obiecuję, że to będzie początek jakiegoś tam wielkiego nagrywania, no bo długo teraz się zbierałem, ale wiecie jak to jest, no nie ma ciągle czasu, człowiek zajęty. Może coś tam się pojawi w przyszłości, na pewno bliżej wiosny, tak jak powiedziałem, pojawią się filmy właśnie z tego, jak to będzie wyglądać na wiosnę, tak, co będziemy jeszcze tutaj robić na tej kwaterze, no i później jakie efekty po prostu z tego będą wychodzić. Cóż, to by było na tyle w tym krótkim vlogu. Dzięki za uwagę. No i co, no, zapraszam na kolejne. Kiedy się pojawią, to nie wiem, ale coś tam się pojawi na pewno. Trzymajcie się.